Cake or Fake edycja Halloween. Czyli rozpoznasz tort, to zdobywasz punkt. Są dwie drużyny, Szumi Marek versus Remek i Wiktoria. W każdej rundzie mierzą się naprzeciwko, a osoba, która rozpozna tort, zdobywa punkt. Graj z nami i spróbuj uchwycić, czy to cake, czy fake. Daj znać, jak ci poszło w komentarzach. Dobra, misie, zakładajcie opaski.
Dziękuję.
Runda pierwsza.
Rozwalę cię, jak zawsze.
Założysz sobie?
Stary, jak ty ślepy jesteś nawet bez tej opaski.
To było niemiłe.
Dobrze to powiedziałem? Dobrze powiedziałem.
Dobrze to powiedziałeś. Okej? Jesteście gotowi?
Tak, si.
Dobra.
Dobrze stoimy?
Przygotujcie się, pamiętajcie, ciągniecie opaskę i potem kto pierwszy zarezerwuje, to jest jego.
Dobra.
Trzy, dwa, jeden, pip! Jakie oczy!
LOL!
Jakie oczy wywarł.
No bo w ciemności było.
Ale się ten nauczyli, kiedyś się tak stresowali, szybko robili. Okej.
Ale fajnie widać wiązkę lasera.
Zarezerwowałem.
Zarezerwowałeś to, tak?
Tak.
Dobra.
No i możesz puścić?
Czyli Szymon zarezerwował pająka.
Tak.
Że pająk jest...
Dam ci pięć sekund, no.
Y, jaki pięć sekund?
Raz, dwa, trzy, cztery, nie wiem, gdzie lasera?
Co ty robisz? Nie rozdmuchuj se dymu.
Gdzie, gdzie świecisz? O.
Pomarańcza.
To jest mandarynka.
Dobra.
A, mandarynka, no.
Pomarańcza, mandarynka, nieważne, gotowe.
Ej, patrz, nawet tu jakieś horrorowe te postacie.
Dobra.
No, no mówię, że ja od razu na ten telewizor spojrzałem. No nie, jest plastikowy, widać łączenie. Eee!
<laughs> To jest specjalne ciasto.
Ej! Może jest jadalne.
Ale śmieszne.
No, nie, nie chciałbym ryzykować.
Ej, to jest, to jest satysfakcjonujące?
No, bardzo.
Pokaż. No.
Dobra, ale punkcika nie masz niestety, Szumi.
Fajne. Kurde.
Ale może Remek?
A ja? No, co z tą mandarynką? Czy to jest ciasto? To jest ciasto? To nie jest ciasto.
To nie jest ciasto.
To jest plastikowe.
O nie!
Kurde!
Dobra, gotowi?
Oddaję.
Trzy, dwa, jeden, zapraszam.
Ty już wiedziałeś, co klikniesz.
A co, co kliknąłeś? Bo nie...
Pająka?
No,
Drugiego.
Okej, dobra.
dobrze kliknął. To jest ciasto.
Masz pięć sekund. Raz, dwa, cztery, pięć.
Tak nie powinno być, on se strzela po prostu.
Ojej, miałeś tyle samo czasu, żeby patrzeć na to, co ja.
Koniec.
Pająk, ten pająk.
Pająk, dobra.
Ten pająk.
O nie, zauważyłem go! O nie! Dobra, dawaj.
Dobra.
Jestem wręcz pewien, że twój jest ciastem.
Zamknij oczy, Szumi.
No.
No, czyli ciasto.
Co on zrobić?
Otwórz buzię.
To nie jest
To nie jest
To, to,
ciasto!
ciasto?
to nie jest ciasto.
Ale wyglądało jak ciasto.
No.
No.
Totalnie wyglądało jak ciasto.
Ma twardą dupę.
Kurde.
Dobra, Rem, Remek, zamknij oczy.
Ej, to mój jest ciastem! Mój jest ciastem chyba. Nie wezmę go do buzi. Nie wezmę. On jest za duży.
Dawaj, dawaj, dawaj. O nie.
<laughs> Ciasto czy nie?
<laughs> Nie mów tak nawet. No weź, ugryź.
No ciasto.
O, o.
Mhm.
O, o.
No nie.
To jest pierwszy przypadek, gdy człowiek ugryzł pająka, a nie pająk jego.
Ciasto.
jeden zero dla drużyny Remka.
Trzy, dwa, jeden, pyp.
Też kocham.
Zapraszam. Bystry wzrok. Okej. Mamy tu z dyni. I znowu pięć sekund.
Mm.
Szumi to jest torpeda, po prostu na, na chybcika. Ale nie wiem, czy to jest dobra taktyka.
No, chyba nie.
Raz, dwa, trzy.
Mm. No już, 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 już.
Trzy, dwa, jeden.
Zaznaczaj.
Pa, tamta dynia.
Dobra. Czyli wybraliście dynię.
Tak.
Mhm.
Okej. To musi być duży tort w takim razie. Zobaczymy.
Musi być.
Na pewno będzie jakieś dynią, bo jest Halloween.
Dynia, bo jest za dużo dyni. Tak.
Dałem im to razem, żeby mieli zaskoczenia. Trzy, dwa, jeden.
Palmy to do swojego wyboru.
Możecie otworzyć oczy.
No nie.
Moje jest ciastem! Oh yeah, baby!
Dwa do zera. O, o, jakie masz czerwone usta.
O. O no.
Mhm. A jakie dobre to jest.
Ale dostałem w dupę.
Na, na czym się śpieszysz tak szybko, co?
No, to była zła taktyka, co?
No to, to jest tort, nie?
Ale bardzo dobre i ładnie zrobione w ogóle.
A teraz ładnie wyglądasz jak taki wampir w Halloween.
No.
No dobra, no to lecimy na rundę drugą. Powiem ci tak, Marek, na razie e, twój zespół przegrywa dwa zero.
Stary, to teraz będzie zero cztery.
Gdzie mam być?
Nie, troszeczkę mniej. O, o, git.
O, dobra, no i jesteście naprzeciwko.
Dobra.
Więc za parę sekund ściągniecie opaskę i pamiętajcie, dwa torty, dwa torty.
Stary, mogę... Czekaj, te... Ja podniosę...
Dwa torty.
Dwa torty, tak? Dobra.
Jesteście gotowi?
Nie.
No nie.
No to, no to tyle, to czekam dalej. Dobra, trzy, dwa, jeden.
No.
Ting!
Wow, i tu jest zakurzone tak!
O kurde!
A bo to jest edycja Halloween. <laughs>
Ile mamy sekund?
E, kto pierwszy, ten lepszy, a później druga osoba ma jakoś z pięć sekund. Okej, rezerwujesz kość i pająk.
No. Strzelam.
No dobra.
Pewnie.
Mareczek, byłeś pierwszy, więc jak to mówią, kości zostały rzucone.
Mhm.
No ugryź!
Nie musisz gryźć, możesz przełamać albo coś, a możesz ugryźć, nie?
Ale nie jest to tortem. Entschuldigung.
No niestety. Mm.
<laughs> No nie może to być.
<laughs> Eee, no do buzi ci go nie będę dawać.
To nie jest tort.
To też nie jest tort.
Fakt.
Trzy sekundy.
Dobra.
Raz, dwa, trzy i wybierajcie dalej. Kolejna kość!
Ja go też chciałam.
Ja byłem pierwszy. O, patrz, się ręka.
Okej, ma, ma...
A mogę tą drugą?
Możesz tą drugą.
A czyli to znaczy, że za nas nikt nie jest. <laughs> Stary Kuba, słuchaj. Łap, łapówki wręczę?
Ej!
Dobra, dobra.
Ale tak nie można!
Nie, nie, dobra, dobra, to mi się podoba.
Dobra, ja chcę moją kość.
Ten, no.
Są, są bardzo podobne do siebie. Wystawcie dłonie.
No, ty masz tort, nie?
Ja! Patrzcie!
To jest najbardziej giętkie. Jak ktoś mówi, że kto ma, ktoś ma giętkie
Kurde!
O.
kości?
A ja ją chciałam wybrać!
A, nie, myślę, jest sama masa cukrowa.
Same, same wapno. <laughs>
<laughs> Jest! dwa jeden!
dwa jeden, wystarczyło zapłacić i od razu punkciki.
Tak. To stary, czekaj.
Nie chcę.
Masz drugie?
Dobra. Trzy sekundy. Raz, dwa, nie ma.
Ej, ja nie mam pistoleta, dobra, mam, mam.
Go! Jeszcze jeden tort.
Stary, moja ręka, chłopie, ja mam nadwyrężoną.
No, trzęsie się, dobra, możesz przestać. Masz pięć sekund teraz jeszcze, Wiki, czy już wybrałeś?
O kurde, chyba.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Dwa. Nie, to nie może być tort. Ja znam ten przedmiot.
Dobra.
Tak?
Ja znam ten przedmiot, on nie może być tortem. On już był wykorzystywany w wcześniejszych nagrywkach. Tak? Tak.
Serio?
No nie wiem.
Dobra, czyżby to już był koniec? Mareczku, byłeś pierwszy, więc chyba czas e, wypić to, sobie, co sobie naważyłeś.
To, to... Mm, super. To nie jest tort.
To nie.
Tort! Wszyscy lubią tort, ale to nie jest tort.
Więc... Sorry Marek, i nadychałeś wszystko siebie.
Okej. No, ale następnym razem się.
A może mi?
No, a tu niestety Marek jako znawca niestety nie przewidział tego, bo to, to jest tort.
To jest tort?
Nie, Marek, jak ty to poznałeś, to wie, że to...
Nie, no, ale mieliśmy bardzo podobną świeczkę kiedyś.
Ale słodkie!
Czas na rundę trzecią. I wracamy do naszej załogi.
Siemano!
Jest trzy jeden Szumi, nie było źle.
trzy jeden? O!
Marek zdobył jeden punkt, Wiki zdobył jeden punkt.
Nice. Czy jak zdobędę teraz dwa, to jest remis i walczymy o zwycięstwo.
Tak.
Dobra.
Dosyć optymistyczna wersja, ale tak. O, dobra, idziemy razem. trzy, dwa, jeden. Taka taktyka na szybkość.
Te ciastka są jadalne?
O!
Okej.
Chciałem go wybrać.
Wiki już zajęła sobie duszka. Masz pięć sekund teraz, Szumi. trzy, cztery, pięć. Dobrze.
To nie jest to.
Dobra.
Dobra.
Wiki, byłaś pierwsza. Mamy tu typowo halloweenową rzecz, czyli duszka.
No tort, dobra.
O, czekaj, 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 czekaj.
A, chcesz go ugryźć?
A nie?
Nie no, gryź, gryź, śmiało.
Ach, tego chcecie go zachować, bo on taki ładny jest.
Ugryź go! O, o.
No nie.
Jest to torcik!
No, patrz, jak z lekkością ją podniósł.
To nawet nie jest książka.
Mógłbym powiedzieć, że możesz ugryźć to, ale...
No, to jest po prostu pudełko, nie?
A, to jest pudełko.
O, safe.
Safe! No niestety, no to nie jest cake, więc... Szumi, blisko było, ale nie do końca, więc
Dzięki.
Trzy, dwa, jeden. Piu. Wiki pierwsza szybka. Okej, świeczki. I Szumi też wybrałeś książkę, tak?
Ja.
A nie, na odwrót, o sorry, czyli...
Na odwrót. Tak. Wiki książkę, ja świeczki.
Let's go! Zamknij oczy.
Pomyśl życzenie.
I zdmuchnij. Z siłą.
To są prawdziwe świeczki.
Mhm. <laughs>
Wiem. Ja wiem, że moje też nie jest tortem, ale chyba już wiem, gdzie jest tort.
Przykro mi, Szumiś. Nie płacz, misiu. Kiedyś wygrasz. No dobra, czas sprawdzić Wiktorię.
Nic nie wygram.
Było blisko, wcześniej tutaj było Pismo Święte, które nie było Pismem Świętym. Teraz mamy coś, co się nazywa odkrywcą.
Jest książka. Co to w ogóle za książka jest?
I trzy, dwa, jeden.
Nice.
Aha, to nie, to jest książka z myślami e, Marka. <laughs>
Ja mu zapiszę coś w głowie.
I jeszcze jeden tort jest tutaj ukryty.
Dobrze.
To let's go. Okej, D V D.
Płyta D V D.
Szybko wybrała Wiki, a ty, Szumi?
Może jeszcze jest ciasteczko?
Cztery. Okej, ciasteczka.
I po prostu już chcę zjeść.
Dzisiaj mamy to.
No.
To!
I to.
I to!
I to.
Ale to jest porządnie zrobione, patrzcie tu!
I to.
Ale o! Z wafelkiem w środku!
Z wafelkiem w środku?
Wow!
Ej, kurde, tego nie widziałem nawet.
Nice.
No więc tak, Wiki znalazła tort, więc Szumi, jakby się powiedzieć, no dam ci ciastka po prostu.
Dzięki, daj mi ciasteczko na pocieszenie. <laughs> One są plastikowe pewnie.
Ja jestem przepalita.
Nie. Dobre?
A co, stare?
<laughs> Nie. To jest smak porażki. Jest pięć do jednego. Czas na kolejną rundę. Okej, chodźcie.
A nie podwójne.
Drużyna Remka i Wiktorii wygrywa pięć do jednego, więc żeby były szanse w tej rundzie, torty liczą się podwójnie, więc do zdobycia są cztery punkty.
To Marek ma?
A co to oznacza? Że może być remis. A czy będzie remis? Wątpię, ale to jest Marek. A Marek lubi wiadomo co. A obracamy się.
Wygrywać.
Marek lubi wygrywać. Jak nie...
Ale dzisiaj będzie musiał
Ale...
Dobrze, dobrze, ustawię was.
y, posmakować, y, posmakować smak
O, o, sorki.
Ale...
przegranej.
Ja nie jestem dobry w te klocki akurat.
Ale jeszcze troszkę.
Przegrasz, nawet się nie łudź.
O, o, jeszcze troszkę, no. trzy, dwa, jeden, go! Grande final!
Wow.
Jak sobie poradzicie?
Grande finale. Mózg!
Pierwszy byłem. Byłem pierwszy.
Kurde! Ja powiedziałem, a ty błysnąłeś pierwszy.
Tak, tak, a zielone światełko było pierwsze?
Jaki cwaniak! No mózg!
A, najpierw wróg.
Zero.
Masz pięć sekund, jeśli znajdziesz tort, to i tak wygrasz.
No.
pięć.
Cztery, trzy, dwa, jeden!
Czaszka.
Jak to będzie czaszka, to jest mega O P.
Dobra.
Ja bym, ale ten mózg musi być dobry.
A ja bym zjadł mózg.
No.
Brakuje mi akurat na to, wiesz.
Brakuje coś ci coś w głowie?
Wiedziałem. Zjedz ten mózg.
Ej, to jest faktycznie tort! Wszyscy lubią tort.
Wgryź się? Oj tak.
No gryź, chopie. O!
O!
Ale, ale puści.
Mm. Co to jest? Polewa! Taka dobra. <laughs> Truskawkowa.
<laughs> Czas na czaszkę.
Remek, zamknij oczy.
No to nie jest ciasto.
Ale musisz ją ugryźć.
Spanikowałem.
Musisz ugryźć tę czaszkę,
Panikowałeś?
Nie, nie ugryzę.
czaszkę.
O Jezu, jaka ciężka.
No niestety.
Jestem nieukontentowany, że to nie ciasto.
Więc, jeśli Marek teraz odganiasz dobrze, to jest remis.
Mhm. Ja mam dwie opcje. Najpierw pójdę z jedną.
Okej, to brzmi dobrze.
Jakkolwiek to brzmi, jesteśmy przed finałową rundą.
Tak, to prawda. Jeżeli w, te, w tym momencie ja zdobędę punkt, wygrywam.
No tak. To jest remis.
Remis.
Aha, remis, to i tak wygrywam. <laughs>
To gotowi?
Tak.
No, co?
Trzy, dwa, jeden, go! Czaszka!
Oko.
Kości.
Oko, dobra.
Stary, mi się ręka trzęsie jak cholera.
O, oko i kości. Okej. Czas to sprawdzić.
Kurde, stary, no nie wiem, może być, może nie być.
Ja nie wiem też, ja myślałem, że na coś innego patrzyłeś.
Mam jeszcze...
Nie podglądaj!
Mam jeszcze jedną w zanadrzu taką.
Jaki?
No nie powiem, no nie byś chciał wiedzieć.
Powiedz mi, no powiedz mi. Kuźwa.
Z góry czy z dołu kość?
To ma znaczenie?
A to ma znaczenie?
Ma znaczenie?
Ej!
<laughs>
Nie! To nie to samo?
Z góry.
<laughs> Yo! Ja bym wziął z dołu!
To może być kość, ale nie zgody.
Hmm?
Kość niezgody.
A to Marek, to jest coś.
To jest kauczuk?
To nie jest ciasto.
Nie, nie, nie jest tego.
Ale to jest do jedzenia.
Możliwe, ale na...
No pachnie jak jedzenie.
Ale nie jest tego.
A nie, czy to jest...
Pachnie jak żelek, no.
Aha, to fajnie, skłamałeś.
Ale ja bym nie jadł.
Okej.
Ja bym tego nie jadł.
Okay.
Oddajemy.
Okej.
No, you only live once. No nie, Kuba to tak powiedział, że to nie jest to.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
No nie, jak któryś z oku, o, oczów będzie?
Okej.
No nie może być.
Wybrałeś, tak? Oko?
Tak.
Dobra, Mareczku, wybrałeś pierwszy, więc dostajesz tabliczkę jako pierwszy.
No dobra, no. Mhm. Ale właśnie, a może to Kuba jest naszą słodyczą tutaj? Nie no, to jest znowu styropian.
Styropian!
O, nie, to jest najlżejszy cake. Dobra, wylosowałeś jedno oko. Powiem ci tak.
O, żaden z nich.
Żadne z nich nie jest ciastem.
Wybierz.
No ja... A to co, mam, serio mogę zjeść?
Wybierz.
Nie, bo to brudne bardzo. Jezu, a naprawdę bym to zjadł.
No nie.
To, to, to jest ciasto?
To jest...
Ciasto!
A co tam to nie było?
Nie?
No bez jaj!
Nie gadaj, serio?
Żarty se kurwa robisz.
To jest ciasto!
Wow!
To też?
Stary!
Te wszystkie trzy!
<laughs>
A tamto, akurat tamto jedno nie było!
Tak, tak! Nie.
No chyba nas posrało!
Tylko jedno było fejkowe.
To jest ciasto!
Nie, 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 fejkowe!
Tak, ma Remku, wygrałeś!
O mój! Piu, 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 piu.
Wygrywa swoja drużyna Wiktorii i Remka. I, i, ile?
Jaki zniesmaczony, patrz jaki...
siedem trzy? No było blisko, Mareczku, ale...
Ej!
Fuck you! Fuck you and you! To jest nieuczciwe! Nie no dobra, szczerze, gratuluję, Remek, że wygrałeś. Wow, brawo.
Ej, byłem pewien, że to będzie jakaś kość.
No stary, ale mnie teraz zrobiłeś.
Kawałeczek kości.
O, dostałem wiadomość. Głośne otoczenie.